Tell this dumb dickhead nigga, stop fucking talking about me, nigga. Dead ass, nigga. If you know, you don't know who Woo is, nigga. If you know who Woo is, you wouldn't be talking like that, nigga. Talking about this nigga created, talking about he saved Woo, he, yo. If you know who that nigga is, you would know he ain't start Woo.
Linie takie same, kurwa, lecisz trzeci rok. Dziwko, scena przeruchana, ale dalej chwali blok. Pizda się coś tam podpruwa, sorry, to nie jest twój sort. Kurwa, gdzie z tą chudowitą cię połamie, zanim wyciągniesz ten Glock. To będzie mój rok, tak bez ściemy. Za dużo do stracenia, coś pierdolą tamte zjeby. Nie mogę na to patrzeć, jeden drugi to ameby. Się liżą znów po jajach, myślą, że będzie jak kiedyś.
Ej.
Patrz. Jeden drugi odpulony to nie żart.
Nie, nie, nie.
Nie gadam z żadną pizdą, no bo za sobą mam skład. Tu kurwa każdy zgrany, no bo trzymamy od lat. Mordo to projekt Neon, ja pokażę, jak się gra. Młody Szupi, to wyższy level, weź to skumaj.
Gameplay. Skumaj.
Twój ziom jak ferrarka bierze zakręt, pękła guma. Wstani mocny stilo, na podjeździe szary rumak. Cała ośka krzyczy Szupi, traper ziomal pali skuna. Podbiję całą Polskę, daj mi rok. Żeby rozjebać scenę, niepotrzebny mi jest blok. Dziwko to projekt Neon.
Neon.
Projekt Neon, ha. Projekt Neon.
Neon.
Ha, ha.
Grrr, po! 2-4 dziwko. Szupi.